Przeczytam uczynki, jakie są ciała bez Ducha Świętego, co my czynimy. Może to być również wtedy, kiedy zasmucisz tego Ducha Bożego w sobie i coś ci się wtedy przytrafia. Patrz. Może nawet ten cały rozdział. Apostoł Paweł do Galacjan. Trwajcie więc w tej wolności, którą nas Chrystus wyzwolił. Od czego cię wyzwolił? Od sideł grzechu, od przekleństwa prawa. I nie poddawajcie się na nowo pod jarzmo niewoli. Oto ja, Paweł, mówię wam, że jeśli dacie się obrzezać, Chrystus nic wam nie przyda. Niestety znam takich braci, co się obrzezali. A oświadczam raz jeszcze każdemu człowiekowi, który daje się obrzezać, że jest zobowiązany wypełnić całe prawo. Pozbawiliście się Chrystusa, wy, którzy usprawiedliwiacie się przez prawo, wypadliście z łaski, czyli przez własne uczynki. Nie chcesz przyjąć Ducha Świętego, bo tak kochasz jakąś pożądliwość, może seks na przykład z kobietami, czy coś tam, albo jakąś masturbację. Tak się zakochałeś w tym porno lub głupotach takich, kłamstwie, oszustwie, że właśnie chcesz poprzez wypełnianie prawa i cofasz się do tego starego przymierza, poprzez wypełnianie dni, miesiąców, nowiów, szabatów. Chcesz po prostu osiągnąć własną sprawiedliwość. To ty plujesz Chrystusowi w twarz. Wiesz? Ty plujesz Chrystusowi w twarz. On po to na tym krzyżu Golgoty wycierpiał tak ciężką mękę, te wszystkie choroby, jak Pismo mówi, wszystkie choroby wziął, wszystkie grzechy nosił na sobie. Był to mąż boleści, doświadczony w cierpieniu, odrzucony, poniewierany. Tą drogę taką tragiczną przeszedł, a ty mówisz, że ty, ty, ty teraz nie chcesz tego Ducha Świętego, bo ty wolisz tą swoją sprawiedliwość i na niej opierać swoje życie. My bowiem przez Ducha oczekujemy nadziei sprawiedliwości z wiary, bo w Chrystusie Jezusie ani obrzezanie nic nie znaczy, ani nieobrzezanie, ale wiara, która działa przez miłość. Bracie, siostro, obrzezanie to kiedy Duch Święty przyjdzie do twojego serca, obrzezuje twoje serce, daje ci nowego ducha, nowego, nowe serce ci daje, te mięsiste, te kamienne usuwa i wpisuje te Boże Słowo, prawo do twojego, te nasienie Boże do twojego serca. Rozumiesz? Ty masz to w sobie, dlatego ty nie masz pragnienia grzechu. Rozumiesz? To jest w tobie. Więc to prawo z tych uczynków, tej własnej sprawy, ono cię nie obowiązuje. Ale jeśli ty żyjesz w grzechu po nawróceniu, w nieprawości, to pokazuje, że tego Ducha Świętego jeszcze nie dożyłeś.
Bo w Chrystusie Jezusie biegliście dobrze, któż wam przeszkodził, abyście nie byli posłuszni prawdzie? To akurat dotyczy tego, co ich tam namawiali. Ja, bracia, jeśli nadal obrzezanie głoszę, czyli ja, bracia, jeśli nadal głoszę usprawiedliwienie z własnych uczynków poprzez prawo, e, tak Paweł mówi, to dlaczego jeszcze cierpię prześladowanie? Przecież wtedy zniesione byłoby zgorszenie krzyża. Bodaj byliby odcięci, którzy was niepokoją. Bo wy, bracia, zostaliście powołani do wolności, tylko pod tym pozorem tej wolności nie pobłażajcie ciału, ale z miłości służcie jedni drugim. Całe bowiem prawo wypełnia się w tym jednym słowie. Mianowicie, będziesz miłował swego bliźniego jak samego siebie. Lecz, się, lecz jeśli się wzajemnie kąsacie, pożeracie, uważajcie, abyście się wzajemnie nie zjedli. I teraz, więc mówię, postępujcie w duchu, a nie spełniajcie pożądania ciała. Ciało bowiem pożąda przeciwko duchowi, a duch przeciwko ciału. Są one sobie przeciwne, także nie możecie czynić tego, co chcecie. Lecz jeśli jesteście prowadzeni przez ducha, nie jesteście pod prawem, rozumiecie? Jeśli naprawdę Duch Boży prowadzi twoim życiem i tam są owoce ducha, bracie, nie jesteś pod prawem, więc nie masz grzechu. Taką właśnie Ewangelię głoszę. Że możesz osiągnąć taki stan, w którym nie będziesz miał pragnienia do grzechu. A nawet jeśli coś ci się przytrafi, to nie będzie ci się codziennie przytrafiać, jak u tych grzeszników z letniego chrześcijaństwa, którzy wręcz kochają się w grzechu, kochają się w pożądliwości, kochają te różne masturbacje, kochają wykorzystywać seksualnie kobiety i różne złe rzeczy czynią. I robią to, co ten świat czyni. Oni to kochają, a potem jeszcze was będą mamić. Ich stan będzie okropny, rozumiecie? Ich stan będzie okropny. Bo oni usłyszą właśnie od Jezusa: idź ode mnie precz. Nie zachowałeś mojego słowa, żyłeś w nieprawości. Ale jeden z drugim powie, no przecież tyle ludzi pozyskałem dla ciebie, Jezus. Przecież wyganiałem demony, a autentyczne mam nagrania, że wychodziły, że przecież uzdrowiłem tyle chorych w imię Twoje. Idźcie ode mnie precz, bo żyliście w nieprawości, w grzechu. Czyli wiedziałeś, że Pismo mówi, że to jest grzechem, a pomimo tego to czyniłeś.
Widzicie, znane są uczynki ciała, więc uczynkami ciała jest cudzołóstwo, nierząd, nieczystość, rozpusta, bałwochwalstwo, gdzie inaczej jest zamieniane jako chciwość, chciwość, czary, nienawiść, niezgoda, zawiść, gniew, spory, kłótnie, herezje. Wiecie? Zazdrość, zabójstwa, pijaństwo, hulanki i tym podobne. O nich wam mówię, jak już przedtem powiedziałem, że ci, którzy takie rzeczy czynią, Królestwa Bożego, widzicie, nie odziedziczą.